Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia pragniemy serdecznie podziękować za dotychczasowe zaufanie, którym nas Państwo obdarzacie każdego dnia.
Składamy gorące życzenia szczęścia, wiary, nadziei i wszelkiej pomyślności.
Miłości, radości, zdrowia oraz niezwykłych wrażeń, niezapomnianych i cudownych chwil w nowym roku.
Życzymy mądrego lenistwa w sprawach nieistotnych i zdrowego zatroskania w tych najistotniejszych.
Aby święta upływały w harmonii i zadumie. Aby marzenia zmieniły się w rzeczywistość, a sukcesy przerosły oczekiwania.
Niech cisza i spokój świąt Bożego Narodzenia, poczucie prywatnego i zawodowego spełnienia towarzyszą przez cały nowy rok.
Mamy nadzieję, że ten czas spędzony w gronie najbliższych będzie momentem odpoczynku i niepowtarzalnej atmosfery.
Wesołych i pogodnych świąt Bożego Narodzenia.
Wszystkiego dobrego.